Z prawie godzinnym opóźnieniem zaczął się koncert Madonny na Stadionie Narodowym w Warszawie. Tyle gwiazda kazała na siebie czekać swoim fanom.
trzydzieści piosenek jednego artysty z rzędu przez trzy godziny, no to jest wyzwanie, ale ponieważ jestem wielkim fanem Madonny, to będzie dla mnie jednocześnie przyjemność. trzy, dwa, jeden, miejsce trzydzieste przed nami. Czas start.
Madonna w Radiu ZET. Największe przeboje królowej. Miejsce trzydzieste.
Zaprasza Marcin Wojciechowski.
Słuchajcie, mamy pierwszy telefon, ale nie takiego telefonu się spodziewałem. Dobry wieczór, Michał.
Cześć, cześć.
Michał wyszedł z koncertu w połowie, tak?
No niestety, wielki zawód.
Dlaczego?
E, prosty powód, nagłośnienie, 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 nagłośnienie.
Znaczy co, nie było słychać?
E, było, było słychać aż za bardzo, po prostu nagło-, to był chyba pierwszy koncert na Narodowym, no na pewno pierwszy koncert na Narodowym e, i po prostu nagłośnienie poległo. E, kakofonia straszna, nie było słychać praktycznie nic, chyba że się stało dosłownie pod samą sceną. E, pierwszy raz w moim życiu, kiedy wyszedłem z koncertu, gdzie widziałem, że po prostu masowo ludzie wychodzą.
No, to był Michał, który zaskoczył mnie bardzo swoją wypowiedzią, bo myślałem, że było rewelacyjnie, skoro ja za swoim oknem słyszałem koncert, oknem studia. E, no dobra, dwa dwa sześć dwa dwa siedem dwa siedem dwa, kto był na koncercie, poproszę o relację. E, a tymczasem odliczamy. Siedemnastka to piosenka Don't Tell Me i kolejny album, rok dwutysięczny, płyta Music. Don't Tell Me było tak naprawdę drugim albo trzecim, zależy czy liczymy American Pie, um, singlem z tego krążka. Fajny teledysk, Texas, kapelusz i tak dalej. Um, najwyższa pozycja we Włoszech, miejsce pierwsze i w Brazylii wysoko, w Kanadzie wysoko, w Stanach tylko dwa tygodnie na Billboardzie.
Madonna w Radiu ZET. Największe przeboje królowej. Miejsce siedemnaste.
Dzień dobry, Ewo.
Dzień dobry.
Dostałaś od synów e, bilety w prezencie, jesteś fanką Madonny od dwudziestu lat i wyszłaś wielce rozczarowana, tak?
Oczywiście, muszę ci powiedzieć, że e, e, i, i jadę do domu tak rozżalona, że nie wiem, co powiem swojej rodzinie. Stałam tam na tym stadionie od dziewiętnastej.
No ale co było źle? Czy muzycznie Madonna poległa, czy...
Muzycznie poległa bardzo. Nie było żadnych starych przebojów. Postawiła na...
Pa, no ponoć Papa Don't Preach było.
No to jedyne. I trzydzieści sekund Material Girl. <laughs> A gdzie Like a Virgin, a gdzie American Pie, a, a gdzie te największe jej przeboje, których e, e, słucha cały świat.
No ale to jest trasa promująca M D N A, nową płytę.
Nie, no dobra.
Ale mam dla ciebie miłą wiadomość.
No słucham.
Zagramy na piętnastym miejscu You'll See.
No dzięki.
Teraz właśnie, okej? I taką Madonnę pamiętajmy, a i miejmy nadzieję, że jeszcze wróci do tego, co piękne. Darek, jak było?
Fantastycznie, powiem uczciwie, fantastycznie. Ja też jestem fanem Madonny już od wielu, wielu lat. Natomiast jeżeli chodzi o samo show, o przygotowanie, o prezencję, o profesjonalizm, to naprawdę rewelacja. Rewelacja i jeszcze raz rewelacja.
Ja tylko dodam, że Ela z Torunia, z którą niestety straciłem połączenie, miała podobne zdanie, że to był fantastyczny koncert i ciężko się wraca do domu. No dobrze, dobrze, czyli nie było tak źle z nagłośnieniem, jak mówił nasz słuchacz na początku.
Nie, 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 nie było. Może było troszeczkę głośno. No ale cóż, no to jest urok koncertu, że muzyka na żywo, no niestety motylki w brzuchu ma powodować. No tak to już jest.
No, no,
Dla takich wielotysięcznych tłumów, no trudno puszczać muzykę w sposób kameralny.
no dobrze, Darku, czekamy zatem na kolejną wizytę królowej. No i drodzy słuchacze Radia ZET, wszystko jasne. Ulubioną, ulubioną piosenką waszą, słuchaczy Radia ZET, jest La Isla Bonita z płyty True Blue z roku osiemdziesiątego szóstego. A to, że Polacy kochają La Isla Bonita, wiedziałem już parę lat temu, poznając tę wersję. Krzysiek, pamiętasz?
Krzysztof Antkowiak.
Ja to lepiej wyciszę, bo może jeszcze gdzieś w hotelu Madonna słucha i, i, i może nie powinna <laughs> tego usłyszeć. Dziękuję bardzo, to była fajna przygoda nocna, druga godzina, idę do domu, ehm, wyśpię się jutro, posłucham sobie Królowej. Nie byłem na koncercie, żałuję, ale z waszych relacji wiem, że A, no, że było fajnie, jednym słowem. Tutaj jeszcze Mateusz pisze, że mm, pisze o płycie M D N A, już nie zdążę dzisiaj odpisać i bardzo mocno pozdrawiam Adama, któremu w dość niemiły sposób odpisałem na maila, a naprawdę tego nie chciałem. To tak, tak, tak po prostu wyszło, nie zrozumieliśmy się. Adamie z nadmorza, zdaje się, jeżeli dobrze pamiętam. Przepraszam i pisz do mnie dalej. Krzysztof, czas na ciebie. Krzysztof Białkowski, Wiadomości Radia ZET, zanim pójdę do domu.
Druga.